Na początku lipca ceny benzyny P B dziewięćdziesiąt pięć i oleju napędowego na stacjach ponownie wzrosły, natomiast podwyżki nie były tak gwałtowne jak bezpośrednio po tym, jak U S A włączyły się w konflikt na Bliskim Wschodzie. I tak olej napędowy podrożał o pięć groszy do poziomu sześciu złotych i pięciu groszy za litr, a benzyna P B dziewięćdziesiąt pięć podrożała o dwa grosze i kosztuje dzisiaj przeciętnie pięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Potaniał natomiast autogaz, choć była to symboliczna jednogroszowa przecena do poziomu dwóch złotych i siedemdziesięciu ośmiu groszy za litr. Jeśli chodzi o sytuację na rynku międzynarodowym, to w tym tygodniu ceny ropy spadają, co ma związek z napływem słabych danych gospodarczych z Chin, nieoczekiwanym wzrostem zapasów ropy w amerykańskich magazynach, jak również z deeskalacją napięcia na Bliskim Wschodzie. Rynek oczekuje również, że szóstego lipca na comiesięcznym spotkaniu członków OPEC plus zapadnie decyzja o zwiększeniu wydobycia ropy od sierpnia i w efekcie działania tych czynników dzisiaj za baryłkę ropy płaci się sześćdziesiąt osiem dolarów. Prognozy e petrol kropka p l na drugi tydzień lipca zakładają, że ceny paliw na stacjach będą spadać. Natomiast trudno jest mówić o skali obniżek, ponieważ część dużych sieci ogłosiła wakacyjne promocje na tankowanie. Natomiast te stacje, które tego nie zrobiły, na nich skala obniżek będzie większa niż na stacjach z promocjami.